Cześć, tutaj Grzesiek z Kup Motór. Dzisiaj porozmawiamy o armaturze. W tym odcinku testujemy Suzuki Intrudera 750 z 1989 roku. Myślę, że zdjęcia, które za chwilę zobaczycie, pokażą jasno, że ten 26-letni motocykl przetrwał próbę czasu i do jakości zastosowanych materiałów nie można się przyczepić. Intruder to w zasadzie jeden z pierwszych prawdziwych japońskich chopperów, który zwiastował zmierzch ery soft chopperów, które swoją chopperowatość w zasadzie miały tylko w nazwie, a tak naprawdę były nakedami z podwyższoną kierownicą i upaćkane troszeczkę chromem. Suzuki posiada silnik o pojemności 750 cm3, jest to klasyczna V o rozwarciu 45 stopni. Silnik miał być konkurencją dla Harley'a Davidsona, głównie w USA. Natomiast motocykl został bardzo ciepło przyjęty. Sam silnik wygląda, jakby był chłodzony powietrzem, natomiast jest chłodzony cieczą. Chłodnica została bardzo dobrze zakamuflowana, co jest w zasadzie plusem w świecie skór i frędzli, który jest bardzo, bardzo konserwatywny. O mocy tego motocykla wspomnę w zasadzie tylko z dziennikarskiego obowiązku. Mówimy tutaj o 50 koniach mechanicznych i 70 Nm. Natomiast jak to zwykle bywa, te papierowe dane nie mówią nic o tym, jak motocykl zachowuje się na drodze. Ten silnik jest naprawdę bardzo dynamiczny i mimo wagi tego motocykla jedzie on naprawdę fajnie, szczególnie jeśli chodzi o ruszanie spod świateł. Prędkość maksymalna oczywiście nie jest szczególnie duża, natomiast też nie jest to motocykl do tego, żeby jakoś strasznie zasuwać, co w zasadzie zdają się potwierdzać hamulce, które są akceptowalne tylko wtedy, jeśli jedziesz na motocyklu sam. Pozycja jest klasycznie chopperowa, szczególnie w tym egzemplarzu, w którym właściciel przesunął podnóżki do przodu. Kanapa jest wygodna i co najważniejsze podtrzymuje nas przy przyspieszaniu, co jest istotne, jeśli nie możemy zaprzeć się nogami o podnóżki. Jedynym mankamentem wydaje się być zawieszenie. Mimo doskonałego stanu technicznego naszego egzemplarza, nawet na niedużych nierównościach udawało mi się dobić tylnym zawieszeniem do końca. Choć wyobrażam sobie, że ktoś lżejszy ode mnie może nie mieć tego problemu. Jeśli będziecie mieć okazję przejechać się jakimś chopperem, skorzystajcie z niej. Szczególnie jeśli wzdrygacie się na samą myśl o nich, bo kochacie swój plastik. To naprawdę świetna zabawa i pozwala zrozumieć motocyklowe antypatie, bo mając takie hamulce, też nazywalibyście szaleńcem każdego, kto mówi, że lata 150 w mieście.